Jest dobrze, słuchajcie, a nawet coraz lepiej, bo to już tak się rozwala, że oni zaczynają bredzić. Bredzi na przykład Tusk, posłuchajcie.
Próba rządzenia poprzez projekty ustaw prezydenckich i równocześnie wetowanie wszystkiego, co przyjmuje rząd, jest także jawnym takim gwałceniem tego, co mówi konstytucja o tym, jak ma wyglądać ustrój w Polsce.
No, jeżeli Tusk nie widzi artykułu dziesiątego Konstytucji, że tam prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, i to jeszcze przed Radą Ministrów wymieniony, sprawuje władzę wykonawczą, jeżeli bredzą także je ludzie z jego otoczenia, nazwijmy to intelektualnego, bo konstytucjonaliści mówią dalej o neo-K R S, o neosędziach, czyli nie widzą przepisów Konstytucji dotyczących powoływania sędziów przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, to to już są brednie, które świadczą o nerwowości. To ja dołożę się. Jeżeli konstytucja zatem nie obowiązuje, bo tak oni mówią, to nie obowiązuje w całości, to nie obowiązuje również rozdział dwunasty o zmianie konstytucji, to znaczy, że możemy zmienić konstytucję w inny sposób.